Modus 5 AI.
Cześć, w dzisiejszym materiale pokażę Ci schemat działania konteneryzacji widoków. System pozwala na przypisanie kilku zakładek widocznych jako osobne kontenery. Schematy tych widoków użytkownik definiuje sam, a w tym widoczne zakładki, ilość kontenerów oraz ich układ względem widoku całego okna programu. Dzięki konteneryzacji każdy widok może być przechowywany i zarządzany oddzielnie, co pozwala na elastyczne dostosowanie układu i wyglądu aplikacji do preferencji użytkownika. Kolejnym elementem konteneryzacji jest zapisywanie widoków oddzielnie lub całych modułów. To oznacza, że użytkownik może zapisać konkretny widok w kontenerze jako osobny układ, co pozwala na późniejsze łatwe przywrócenie go. Dzięki temu narzędziu użytkownik ma większą kontrolę nad sposobem organizacji i zarządzania widokami.